Uwaga, uwaga, będzie super oferta last minute do Bułgarii. Czterogwiazdkowy hotel Kotwa, doskonały na rodzinne, wodne szaleństwa. Czekają tutaj trzy baseny, których łączna powierzchni to ponad 1000 metrów kwadratowych. Goście mogą bezpłatnie korzystać z dwóch aquaparków ze zjeżdżalniami, które znajdują się na terenie hotelu. Blisko hotelu znajduje się piaszczysta, rozległa plaża. Warto również wybrać się na zwiedzanie starożytnego Nesebaru położonego w odległości spaceru. Najbliższy wylot już wieczorem 15 lipca z Katowic. Cena za osobę dorosłą 2499 zł. Walizka spakowana? Czyli to oferta dla Ciebie na tygodniowy urlop all inclusive. Nie czekaj na lepsze oferty, bo lepszych nie będzie. Zapytaj mnie o szczegóły tej promocji, a po więcej ofert last minute obserwuj ten profil.